Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jestem właśnie na plaży i korzystając z tego, że mam nie że odsłonięte całkowicie pośladki, chciałabym a, przedstawić Wam, jak wymasować pośladki R-GUNem, czyli osobistym fizjoterapeutą. Masaż wibracyjny, pneumatyczny, który oprócz działania mechanicznego ma również działanie właśnie wibracyjne, dlatego też działa na układ mięśniowo-nerwowy, ponieważ również działa na właśnie zakończenia nerwowe i ponieważ wszyscy jesteśmy energią i wibracją. Czyli jeżeli damy ciału pozytywne wibracje, wtedy, e, wtedy ciało odwdzięczy nam się e, <laughs> przyjaźnią, miłością, będziemy mogli robić to, co chcemy. Ale do rzeczy, słuchajcie. Jeżeli chodzi o pośladek, to e, masujemy głównie jedną czwartą górną, zewnętrzną pośladka, czyli tam, gdzie popularnie e, robi się zastrzyki, żeby też e, nie podrażnić e, nerwu kulszowego. Ok? E, no muszę jednak w okularach, bo słońce świeci, więc nie będę pokazywać moich oczu. Może na koniec, ale dalej ten. Mamy Airzona. pięć, słuchajcie, pięć stopni mocy, bardzo długa bateria. Ja praktycznie nie pamiętam, kiedy ładowałam, a używam no, po każdym treningu, a czasem mam nawet dwa treningi, więc na pewno jest długa bateria, fajne wykonanie, przyjazne, no pełna profeska, mówiąc prosto, nie? Słuchajcie, najlepiej do mięśnia pośladkowego wykorzystać tą oto kulistą mm, nasadkę. I teraz tak, włączamy sobie on, ustawiamy sobie. Jeżeli chodzi o pośladek, zaczynamy od właśnie tego pierwszego poziomu. Masujemy najpierw jedną czwartą górną, jak mówiłam. Tutaj, jeżeli chodzi o pośladek, proponuję, może się tak ustawię, żebyście bardziej widzieli, proponuję dosyć mocno przyciskać, ponieważ mięśnie pośladkowe mają tendencję do tego, żeby się mocno spinać, mocno tam tworzą się takie aż grudy, które trzeba udrożnić, ok? Możemy tutaj jeszcze to połączenie przyczep początkowy naprężacza powięzi szerokiej. Dlaczego? Dlatego, że naprężacz powięzi szerokiej powoduje potem, jeżeli jest za bardzo napięty, źle pracuje, powoduje tak zwany I T B S. Natomiast mięsień pośladkowy może po prostu wpływać na ustawienie miednicy, jeżeli jest spięty, może powodować ból kolana.
E, a także ustawienie inne stóp, ponieważ jak on jest mocno spięty, to zmienia się biomechanika, tak? Czyli jedna czwarta górna sobie spokojnie masujemy. Potem możemy oczywiście zwiększyć e, moc pośladka. E, oczywiście zawsze masujemy obydwa pośladki. E, co ważne, ustawiamy prostopadle do miejsca masowanego naszego ergana. Jeżeli jest jakiś właśnie taki moment, kiedy nam ucieka ergan, to znaczy, że jest to punkt, w którym musimy uder- znaczy uderzyć, po prostu się na nim skupić, bo znaczy, że tam jest po prostu złóg, który powoduje, że nam ergan odskakuje. Czyli dosyć mocno tutaj możemy przycisnąć, jak mówiłam, jedna czwarta górna pośladka, tak żeby tutaj mięsień właśnie gruszkowaty objąć i tutaj mięsień naprężacz powięzi szerokiej z mięsieniem pośladkowym wielkim, czyli bardziej w kierunku biodra, takie jest zagłębienie, ok? I oczywiście warto potem, jak ciało się przyzwyczai, warto również zwiększyć sobie moc. Masujemy, wystarczy, słuchajcie, na początek, a nawet i w późniejszych czasach, czasie wystarczy trzy minuty na jeden pośladek, trzy minuty na drugi. Możemy wykorzystać oczywiście elektrodę płaską, choć osobiście uważam, że w przypadku pośladka, chyba że po prostu zaczynamy przygodę z erganem, to można go użyć, ale będzie on mniej, to znaczy musimy dosyć mocno wtedy przy, tego ergana przy, przy, znaczy bardzo mocno skierować w kierunku ciała. Tutaj, jeżeli chodzi o nasadę widełki, ona również się przyda, natomiast uważam, że o wiele bardziej się sprawdza w przypadku problemów właśnie z Achillesem lub plecy. Bardzo dobra jest elektroda punktowa w przypadku pośladka, ponieważ jak mówiłam, w pośladku jest wiele punktów spustowych, tych zgrubień, które powodują napięcie, z czego powoduje się zmiana właśnie ustawienia miednicy, problemy też z kolanami, problemy nawet ze stopami a, i na przykład bóle w biodrze, okay? A także bóle w plecach, czy na przykład e, tak zwana pseudorwa kulszowa. Więc jeżeli któryś z tych problemów Cię, Cię dotyczy, to pierwsze co sprawdź swoje pośladki. Oczywiście pośladki napinają się pod względem, względem, że są za słabe lub nie aktywują się neuromięśniowo. Dlatego też warto zrobić, e, e, słuchajcie, badanie neuromięśniowe i konsultacje z wideoanalizą, więc tutaj też e, zapraszam, bo też tym się zajmuję. Ale też e, oczywiście to jest e, jako znajdowanie przyczyny naszego spięcia, natomiast no, jeżeli już się zrobiły zgrubienia i, ta, i tak czy siak musimy je jakoś rozbić, a ergan poprzez tą wibrację, czyli działanie na powięź, no o wiele, wiele lepiej, to jest w ogóle zupełnie inna bajka niż roller czy piłeczka, o czym, o czym wspominam, ponieważ tak to jest. I jeszcze właśnie Wam pokażę, e, jak to działa, jeżeli chodzi o e, właśnie o e, tutaj na on, Jeżeli chodzi sobie na większą moc, może dam. No i tutaj również, słuchajcie, czasem jest tak, że mamy ból w krzyżu, wtedy możemy sobie właśnie tutaj te więzadła przy kości krzyżowej również wymas-, punktowo wymasować, czyli bardziej, to znaczy też staramy się znajdować te zagłębienia, które są przy kości krzyżowej, czyli pomiędzy właśnie kręgami, ok? To bardzo łatwo wyczujecie. Potem jedna czwarta górna. No i tutaj właśnie to połączenie to jest, jak mamy kolec biodrowy, to dwa palce w dół i dwa palce do tyłu. To jest właśnie miejsce przyczepu naprężacza powięzi szerokiej, powięzi szerokiej, więc jeżeli mamy na przykład ból w kolanie, to warto również zająć się tym miejscem. Oczywiście na dwa pośladki. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie używania R-GUNa, to zapraszam do kontaktu. Również jeżeli chcecie instrukcję obsługi, bo na przykład zakupiliście R-GUNa, tak naprawdę masujecie i nie wiecie, o co chodzi do końca, to też zapraszam do kontaktu, bardzo chętnie udzielę informacji, nawet mogę tutaj, słuchajcie, zrobić jakieś spotkanie na Zoomie, gdzie pokażę co, jak, gdzie, kiedy, jak to mówią. I jeżeli chodzi o R-GUNa, kupisz go na w w w kropka erzone kropka e u i na hasło Agarun masz bardzo fajny rabat, dlatego osobiście polecam, mi pomaga, więc jestem mega zadowolona. Pozdrawiam Was serdecznie z przepięknego Kołobrzegu.